Dzień dobry Państwu, Magdalena Rigamonti, Onet na wybory. Proszę Państwa, jeszcze do niedawna myśleliśmy, byliśmy pewni, że wybory wygrywa się w Końskich, ale wybory wygrywa się w internecie i o tym dzisiaj będę rozmawiać z moim gościem Michałem Fedorowiczem z Komitetu Analitycznego Res Futura. To jest facet, który wie wszystko o internecie, wie, na kogo będziemy głosować i kto wygra wybory. No dobrze, panie Michale, kto wygra wybory prezydenckie?
Dzień dobry. Kogo algorytm wskazuje dzisiaj, kto, kto wygrywa? Algorytm dzisiaj jest, właściwie ma dwie części. Jedna organizuje algorytm prawybory w pierwszej turze na prawicy między Karolem Nawrockim a Sławomirem Mentzenem, a z drugiej strony algorytm cały czas promuje Rafała Trzaskowskiego jako de facto prezydenta, przyszłego prezydenta R P. Więc tak naprawdę mamy dwie, dwie, dwie ścieżki algorytmu, które idą w różnych kierunkach i zajmują użytkowników na swój sposób.
Ale pan tego, a ten algorytm personifikuje, tak jakby to algorytm. Kto to jest ten algorytm?
Pan algorytm, pan, algo, <laughs> pan algorytm.
Pan algorytm.
Musimy jedną rzecz sobie zdać sprawę, co się dzieje w przestrzeni politycznych internetów od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, od pierwszego kwartału. Do tego okresu żyliśmy wszyscy w tych słynnych bańkach, to znaczy patrzyliśmy na to, co oglądają nasi znajomi, czuliśmy się bezpiecznie, czy mogliśmy oczywiście wychodzić.
Ja w swojej bańce, pan w swojej bańce, tak?
Tak, wszyscy absolutnie żyliśmy sobie w sposób taki, że jeżeli się nawet oburzaliśmy, to druga strona tego nie widziała. Zmiana w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, która też bardzo wpłynęła na wynik wyborów piętnastego października dwudziestego trzeciego, to jest dołożenie komponentów, tak zwana tiktokizacja algorytmu, czyli dołożenie komponentów znanych z TikToka do innych mediów społecznościowych. Co oz-
Czyli ten pan algorytm to jest teraz pan TikTok tak naprawdę.
to jest pan sztuczna inteligencja TikTok, który wie o nas wszystko i dostarcza nam treści, które uwolnią u nas dopaminę, ponieważ dla niego najważniejszą rzeczą jest, są właściwie najważniejszą rzeczą, żebyśmy wytrzymali przy danej produkcji, przy danym przekazie więcej niż pięć siedem sekund. Jeżeli wytrzym- Tak, i żebyśmy dalej nie zeskrolowali.
Przy danym przekazie, przy danym kandydacie. Mhm.
Jeżeli nam się to uda, to w tym momencie dostarczamy informację do algorytmu, tak, to jest, to są treści, to jest content, który warto więcej, więcej pokazywać danemu użytkownikowi. I tak naprawdę mamy z jednej strony sztuczną inteligencję, która w mediach społecznościowych kocha konflikt, kocha skrajności, kocha tak naprawdę bardzo proste przekazy. Czyli to wszystko, o czym, o czym mówili od dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli Sławomir Mentzen z Konfederacji mówiący proste, dający proste rozwiązania na każdy trudny, trudny problem.
Będziecie mieli pieniądze, nie będziecie płacić podatków.
Wszystko. A, tak.
Unia Europejska jest taka sobie w zasadzie zła.
Bardziej jeszcze oś podziału jest tak. My, oni, elity, zwykli ludzie, system kontra antysystem. To są, i to algorytm uwielbia.
W dwa tysiące dwudziestym roku nawet komisje senackie w Stanach Zjednoczonych prowadziły śledztwa dotyczące, czy przesłuchania dotyczące tego, dlaczego algorytm tak rozumuje, dlaczego nie niuansuje, dlaczego nie szuka y, tego centrum. Nie potrafi tego robić, nie rozumie. Rozumie.
Do tej pory nie rozumie?
Nie rozumie, mało tego. Dzisiaj nawet jeżeli widzi przekazy,
A to jest wspaniały świat. To jest świat dobra i zła.
ale o to chodzi w mediach społecznościowych.
Bez szarości.
Ale o to chodzi w mediach społecznościowych. Media społecznościowe, szczególnie polityczne internety, mają to do siebie, że tu nie ma przestrzeni na to, żebyśmy balansowali, zastanawiali się, a może jest inaczej. Trzeba się opowiedzieć po jednej albo po drugiej stronie. I teraz to pierwszy raz od dwa tysiące piętnastego roku, czyli tak naprawdę pierwszy raz od momentu, kiedy media społecznościowe mają wpływ na polską politykę, jest sytuacja, w której na przysłowiowej prawicy toczy się tak naprawdę większe zainteresowanie, większa walka i informacji jest trzy pięć razy więcej niż w, w tym klasycznym sporze duopolu PiS kontra P O. Po prostu tak przekręcony algorytm, jeśli chodzi o treści prawicowe, doprowadził do sytuacji dzisiaj, że gdybyśmy zapytali pana, pana algorytma, co się dzieje w Polsce, on by dzisiaj powiedział dwóch dużych kandydatów prawicowych, umiarkowanej prawicy, czyli powiedzmy PiS, a i prawicy wolnościowej, takiej, którą ultra, takiej nowoczesnej, toczą bój o to, kto z nich y, będzie w drugiej turze zmierzy się z Rafałem Trzaskowskim.
Ultra troszkę. Mhm. I w którą stronę ten algorytm się przechyla? Komu on się bardziej kłania teraz?
E, Pan algorytm, pan algorytm zwariował w, w zeszłym roku, a mianowicie pan algorytm dzisiaj wspiera w sposób e, skrajnie wręcz e, korzystny przekazy Sławomira Mentzena.
Pan algorytm, przepraszam. Ale ten zeszły rok to był który moment?
Zeszły rok, gdy Prawo i Sprawiedliwość po przegranych wyborach zaczęło bardzo szybko wchodzić w narrację, tak zwaną kontrnarrację, czyli krytyki permanentnej władzy i odwrac- i jakby zaprzeczanie, jakby permanentnego krytykowania Platformy Obywatelskiej. Natomiast Sławomir Mentzen i jego drużyna pierścienia y, zaczęli mówić do przede wszystkim mężczyzn, bo dzisiaj rozmawiamy też o wyborach w mediach społecznościowych z perspektywy kontrrewolucji trzydziesto-czterdziestoletnich facetów, którzy mają dość świata, który ich otacza, ale do tego za chwilkę wrócimy. Natomiast Sławomir Mentzen zaczął komunikować się z tymi użytkownikami, z, z tymi facetami, mówiąc, nic wam państwo nie daje, na wszystko płacicie, wszyscy generalnie absolutnie i tak naprawdę, a wszystko dostają te wstrętne kobiety, bo proszę bardzo, pięćset plus i tak dalej.
Z tymi facetami, z tymi chłopami, z tymi... Mhm. Musicie ciężko pracować.
No to wszystkie te narracje, osiemset.
osiemset, osiemset.
I teraz do, do, co się wydarzyło? PiS zajęty walką z y, Donaldem Tuskiem i Platformą Obywatelską, całkowicie przespał zmianę strukturalną, jeśli chodzi o percepcję społeczną tematów takich jak migracja, jak presja inflacyjna, jak gospodarka. O to, że ci mężczyźni tak naprawdę świat, który ich otacza, wojna, niebezpieczeństwo, zagrożenia, chcą mieć świat poukładany. I ten
A to jest psychologia, panie Michale.
to jest zwykłe wpisywanie, to jest zwykłe lajkowanie treści, które odpowiadają na, odpowiadają na te, na te potrzeby. To znaczy dzisiaj tak naprawdę, jeżeli sobie przejrzymy TikToka, jeżeli sobie przejrzymy Xa, jeżeli sobie przejrzymy Facebooka, to wszędzie jest Polska piękna, Polska, y, która ma być silna, Polska, która jest, świat jest poukładany, Polska bez obcych, bez obcych, suweren, bez nikogo, tylko my tutaj.
Niezależna. Bez obcych, bez Ukraińców.
Pol-
Tylko my, biali trzydziesto-czterdziestoletni mężczyźni.
Jeszcze dodatkowo, którzy nie robią na, na polityków, w sensie nie pracują na polityków, a mają proste podatki i tak naprawdę my tu jesteśmy sobie gospodarzami. I na te potrzeby i zarówno w sferze komunikacyjnej, takiej ogólnej do mediów, jak i w mediach społecznościowych Prawo i Sprawiedliwość nie odpowiada.
A kiedy, ale ocknęło się, czy się nie ocknęło?
Nie, znaczy, jeżeli popatrzymy sobie, weźmiemy przykładowe sto pierwszych komentarzy dotyczących, które będą stwierdzały czy dyskutowały na temat, kto jest winny w sprowadzeniu uchodźców do Polski.
W internecie czy się ocknęło?
I trzydzieści pięć procent do czterdziestu procent, czasami w zależności od, od próby losowej, będzie wskazywało, że to jest Prawo i Sprawiedliwość. dwadzieścia parę procent, że, że, że Platforma Obywatelska. Konfederacji udało się przedstawić sytuację, oczywiście też troszkę nieświadome razem z Platformą Obywatelską, że to na przykład PiS jest winny sprowadzeniu uchodźców, że to na przykład Zielony Ład jest też, sprowadził do Polski, w sensie jako zarazę, sprowadził, sprowa-, spro-, sprowadził, sprowadził PiS. Więc dzisiaj ten przeciętny mężczyzna, który tak boi się utraty pracy z powodu Zielonego Ładu, boi się uchodźców, boi się Ukraińców, on dzisiaj wręcz treści, on nawet nie musi szukać treści Sławomira Mentzena. Te treści samemu algorytm, algorytm mówi, słuchaj, podoba ci się to setkom twoich znajomych, ja ci też to pokażę.
One go zalewają po prostu.
I teraz jeżeli nagle pokazuję, zaczyna się, wszędzie zaczyna się od bardzo prostej rzeczy. Pokażmy na przykład Polskę z twojego dzieciństwa. Jest masę filmów na TikToku, które pokazują z piękną muzyką, taką, takiej Polski chcemy. Krówka, wieś, lat...
Czyli koniec lat osiemdziesiątych, początek dziewięćdziesiątych, ale to nie była piękna Polska, panie Michale.
Ideal. Ale tak algorytm pokazuje, to są piękne, piękne obrazki, takie rustykalne.
Bo dzieciństwo było piękne, no tak.
I każdy chce wrócić do dzieciństwa. I teraz masa jest tych filmików na TikToku. Trafiamy na te filmiki. Jeżeli polubimy, jeżeli wytrzymamy więcej niż te trzy sześć sekund przy tym filmiku, dostajemy kolejne i kolejne treści. I na tych treści...
Aż w końcu przychodzi Mentzen.
I w końcu przychodzi on i mówi, jak żyć, i mówi, Mam dla was rozwiązanie i mało tego, ja wam tu mówię, jak jest w trzech zdaniach, a nie musicie czytać cały na przykład P D F z danymi dotyczącymi, jak wygląda życie, jakie były dane.
Cały... Tak.
I tutaj, w tej perspektywie, jeżeli patrzymy z perspektywy kampanijnej, Sławomir Mentzen odrobił tą pracę i on przede wszystkim mówi do tych użytkowników. A ty, ci użytkownicy mają jedno zadanie: udostępniać te treści dalej i rozwijać je.
I robią to.
I robią dystrybucję, ponieważ widzimy, jak treści Sławomira Mentzena, gdzie Sławomir Mentzen, jeżeli przyjmiemy, że w jednym dniu wszyscy kandydaci generują sto lajków razem, wszystkie jeżeli weźmiemy, to pięćdziesiąt procent było już, w pewnym momencie było sześćdziesiąt, pięćdziesiąt procent tych lajków należy do Sławomira Mentzena. Drugi, drugi jest Rafał Trzaskowski, który ma dziesięć do piętnastu procent tych lajków i dopiero dziesięć, dziewięć ma, ma, ma Karol Nawrocki.
Niech zgadniemy, no właśnie. Ale przecież Karol Nawrocki jest czterdziestoletnim mężczyzną, rozumie, co to jest internet, ma y, podobno świetny y, sztab wyborczy. I co, do tej pory się nie obudził?
To nie chodzi o to y,
Internetowo, to bo, powtarzam to pytanie.
internetowo, y, no nie, y, z perspektywy algorytmu dzisiaj tak.
Czy już jest za późno?
To znaczy dzisiaj na czterdzieści parę dni przed wyborami, jeśli chodzi o dystrybucję treści, Karol Nawrocki albo musi zostać tu, gdzie jest, albo zacząć walczyć de facto z Sławomirem Mentzenem w mediach społecznościowych.
Za późno?
Muszą po prostu ci, jak to się ładnie mówi, fanboye, czyli ten, ta, ta żyleta, która, czyli użytkownicy, którzy wspierają swoich kandydatów, nie atakować Platformy, czy, czy Rafała Trzaskowskiego.
Żyleta wyborcza, jak na stadionie, tak.
Żylota, tak, żyleta wyborcza, nie atakować, nie atakować Platformy, tylko wejść w konflikt z, z Konfederacją. I tak naprawdę
Ale nie wejdą, bo, bo przecież jest zawieszenie broni.
z tej perspektywy dzisiaj pozycja Karola Nawrockiego, i to nie chodzi o jakość sztabu, żeby to było jasne, bo tu nie można odmówić, że sztab się nie zna na mediach, na mediach społecznościowych, nie wie, czym jest dystrybucja i tak dalej. To nie jest w ogóle ta, ta dyskusja. Założenie, cel, jakby założenie samej kampanii od początku Karola Nawrockiego w mediach społecznościowych było takie, że nie interesują mnie użytkownicy, ja tu przychodzę i od razu chcę mieć starcie z Rafałem Trzaskowskim. I to było takie założenie. Nie było w ogóle dialogu od początku z użytkownikami. Media społecznościowe o tyle się zmieniły, czego Prawo i Sprawiedliwość troszeczkę nie dopilnowało w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, że tu jest dialog z użytkownikiem. Trzeba odpowiadać na jego potrzeby, a nie tylko mówić, jak ma żyć. I w tym wypadku użytkownicy, patrząc na Karola Nawrockiego, mówią, no niestety, jesteś z nadania Prawa i Sprawiedliwości. Nie odpowiadasz na kwestię Zielonego Ładu, twoja partia dostarczyła Zielony Ład, imigrantów, pomaga Ukraińcom. Mało tego, wyborcy bardzo pamiętają kwestie, wyborcy na przykład na wsi, gdzie, gdzie rośnie Konfederacja, pamiętają kwestie zboża, kwestie produktów z Ukrainy.
I dzisiaj to, tego, tej całej, tej całych preten-, wszystkich tych pretensji beneficjentem jest Mentzen.
Mentzen.
I problem, to nie jest problem
To co ma zrobić Karol Nawrocki? Niech teraz słucha sztab wyborczy Nawrockiego. Zaraz zapytam o Trzaskowskiego.
e, ma dwa wyjścia. Albo zostać tu, gdzie jest i liczyć na to, że wyborcy jednak podejmą decyzję i wybiorą jakby bardziej racjonalnego kandydata, czyli który jest jakby ma większe szanse na wygraną, albo wejść w konflikt z Sławomirem Mentzenem i opowiadać o tym, że tak naprawdę to on jest zagrożeniem.
No a internet, internet co prognozuje?
Każda...
Dojdzie do takiego konfliktu?
To nie, znaczy nie jest, to, to już jest jakby, to już jest wybór.
Pan jest taką trochę wróżką internetową, panie Michale. No jest pan, no pan widzi te prognozy, pan...
Gdyby dzisiaj, gdyby dzisiaj sztab yy, Prawa i Sprawiedliwości pozostał na tej ścieżce, której jest, to emocje y, dotyczące y, Sławomira Mentzena, za chwilę, dzisiaj tak naprawdę na dziesięć komentarzy Sławomir Mentzen pojawia się nie, w okolicach czterech, sześciu. Za chwilę będzie się pojawiał w okolicach siedmiu, ośmiu. Nie będzie nikt po prostu z tych młodych wyborców, czyli do czterdziestego piątego roku życia, nie będzie się w ogóle już Nawrocki wyświetlał. A to, co się będzie o nim wyświetlało, będzie głównie negatywne. I tak naprawdę na samym końcu, jeżeli patrzymy na, bo media społecznościowe to społeczny dowód słuszności, czyli wszyscy tak naprawdę krytykują Nawrockiego, no nie będę na niego głosował, to już lepiej ten Mentzen, chociaż spróbuję coś innego. Więc to jest, ale to jest dylemat strategiczny. To nie jest takie proste. Sztab musi wybrać sobie strategię. Jeżeli mamy dzisiaj czterdzieści parę dni, zmiana, y, przygotowanie, produkcja wszystkich memów, przygotowanie wszystkich przekazów, zmian, to, to, to tak naprawdę jest też ryzykowna, więc albo zagrają na wiarę w to, że jednak uda się zmobilizować część wyborców, albo wejdą w konflikt z, z Mentzenem. Mało tego, jeżeli nawet założymy, że Nawrocki wchodzi do drugiej tury, to część wyborców, która będzie Mentzenowa, on nie odpowiada w dalszym ciągu na ich potrzeby, na ich oczekiwania.
Czyli odwrócą się plecami i w ogóle nie, nie pójść na wybory.
Mogą nie pójść. Mogą w ogóle nie pójść na wybory. I mało tego, Nawrocki wejdzie do drugiej tury z bardzo negatywnym sentymentem. Dlaczego sentyment jest ważny? Media społecznościowe, zresztą jak każde medium, lubi, żeby użytkownicy spędzali bardzo dużo czasu w jego środowisku. Jeżeli jest sentyment negatywny, to na samym końcu media społecznościowe mówią, czy platformy mówią tak, nie będziemy pokazywać tych treści. Te treści denerwują, generalnie rzecz biorąc, denerwują użytkowników. Nie chcą, więc będziemy obcinać zasięgi, nie będziemy ich mniej pokazywać.
Więc...
I z takim bagażem wchodzi Nawrocki do drugiej tury.
Ale to już jest manipulacja, czy po prostu pan algorytm jest mądry i chce, żeby...
Nie, pan algorytm czyta komentarze. Jeżeli ludzie piszą, ten jest dobry, ten jest zły i multiplikują to setki razy i jest dystrybucja i wszyscy o tym piszą i tak naprawdę to pan algorytm na samym końcu mówi, no jednak, mm, znaczy absolutnie szuka skrajności, mówi nie, no ten jest zły, ten jest dobry według mnie. Czyli ten jest zielony, czyli świeci się na zielono, czyli pozytywnie, a ten jest negatywny.
A jak się świeci Rafał Trzaskowski?
Rafał Trzaskowski dzisiaj się świeci y, na pomarańczowo. To znaczy mieszanie.
Oj, to, to jest taka skojarzenie z Z, za oceanem, z Donaldem Trumpem, to jest jego kolor.
Nie, nie. Nie, nie. Na pomarańczowo.
Nie.
Pomarańczowy to jest tak zwany sentyment mieszany. My zawsze oznaczając kolorami, oznaczamy pomarańcz, to jest mieszane. Dlaczego? Z jednej strony Rafał Trzaskowski ma bardzo dużą wsparcie w mediach społecznościowych, jeśli chodzi o takich bardzo zagorzałych fanów, yy, którzy należą.
Twardy elektorat po prostu.
Twardy elektorat, nazywany też czasem sini razem, ale generalnie jest to dość, dość duża grupa, która bardzo ostro wspiera, dystrybuuje hasztagi, dba o to, żeby przypadkiem tam sytuacje są takie, że na jeden hejt czy komentarz krytyczny są trzy kontrkomentarze, które mówią, że twórca tego komentarzu jest po prostu głupi. Więc jakby tu...
To delikatnie pan powiedział.
To tak mniej więcej, uśrednijmy.
Mhm.
I tu jest, tu mamy bardzo zielono i tu nie mamy w ogóle, i tu jest bardzo duża determinacja. Z drugiej strony zarówno Konfederacja, jak i Prawo i Sprawiedliwość bombardują Trzaskowskiego yy, no, praktycznie codziennie yy, negatywnym sentymentem. Albo to w zależności, albo że jest bonżurem, albo że generalnie się nie nadaje, albo Warszawa. To, to, to jest kwestia taka trójpolówka.
Remonty, które się ciągną, tak?
Tak, remonty, no wszystko jest źle. I teraz co jest, jaki jest problem z Trzaskowskim? Problem z Trzaskowskim jaki jest, to jest to, że algorytm przyzwyczaił się, to jest, to jest, to jest paradoks całej sytuacji. Algorytm przyzwyczaił się prawie, że od siedmiu lat Trzaskowski jest hejtowany. I tak naprawdę jest hejtowany.
I algorytmowi nie szkoda Trzaskowskiego, nie.
Yy, yy, robiąc badania ostatnio, wprost uzyskaliśmy bardzo, znaczy takie aż zaskakujące wyniki. Nie zmienia faktu, ważne jest, kto mówi. To, że PiS krytykuje Trzaskowskiego z perspektywy mediów społecznościowych, a co ma innego robić? Formuła, która jest, oczywiście to, żeby było jasne, ja bardzo doceniam memy, doceniam w ogóle kreacje i tak dalej, bo to są fantastyczne produkcje, fantastyczne produkcje, natomiast w dalszym ciągu one są cały czas te, takie same. Opowieść o Komorowskim, przecież to Rafał Trzaskowski co trzy sezony jest albo Komorowskim, albo, nie, albo jest bonżurem, albo się nie nadaje. I z perspektywy historycznej algorytmu, od ostatnich, od dwa tysiące osiemnastego roku, czyli tak od, od wyborów, tak, siedmiu już, siedmiu.
Pięciu lat, tak. Och, to siedmiu.
Rafał Trzaskowski ma to samo, to znaczy gdybyśmy wzięli kampanię wyborczą w Warszawie w dwa tysiące osiemnastym roku, to te, praktycznie rzecz biorąc, te memy są cały czas takie same. Więc z perspektywy algorytmu, jeżeli ten facet, i to, tak, i teraz wchodzimy na to, takie, taką samą sytuację miał Trump. Tu nic nowego nie jest powiedziane. Tu jest wszystko to samo.
No ale wygrał Trump.
Dlatego jakby to jest paradoks całej kampanii negatywnej Trzaskowskiego, że atakując go, atakując go, czy Konfederacja, czy, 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 czy Prawo i Sprawiedliwość, de facto sama sobie blokuje dotarcie do tych wyborców, żeby ich kokolwiek przekonać, bo przekonanie memem, że Rafał jest bonżurem, to nie jest żadne przekazanie, to jest próbowanie jak demokraci, próbujący przekonać, że Trump jest y, sadystą albo w ogóle wariatem. Znaczy na samym końcu wyborca nie traktuje tego memu, memu poważnie. To znaczy to jest kwestia, i to jest znowu, wracając piłeczkę, to jest kwestia redefiniowania wizerunku Trzaskowskiego. Więc
Czyli, czyli i Konfederacja, i PiS, a w zasadzie ich wyborcy pomagają Trzaskowskiemu, panie Michale.
jeszcze troszeczkę.
Po co w ogóle się hejtuje w, w sieci, jeśli chodzi, patrzymy na tak, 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 oczywiście ośmieszyć kandydata i tak dalej, ale przede wszystkim, jeżeli sztab zaczyna wierzyć w to, co czyta w mediach społecznościowych na swój temat, to w tym momencie, ja tego nie wiem, tylko generalnie rzecz biorąc, jeżeli patrzymy, jeżeli jest zalew memów i sztab nagle myśli, rany boskie, wszyscy nas hejtują, tak mnie nie lubią.
Który sztab wierzy? Tak mnie nie lubią.
E, a tak naprawdę cały zasięg, no bo jeżeli weźmiemy Rafała Trzaskowskiego z zasięgu dziennego, takiego realnego, e, rozmawiamy gdzieś o siedemdziesięciu osiemdziesięciu milionach wy, wyświetleń, które, które mogłyby na temat Rafała Trzaskowskiego zaistnieć, to gdzieś czterdzieści do trzydziestu procent to są, to są negatywne komentarze i negatywne memy na jego temat.
Wyświetleń.
I teraz z tej perspektywy, jeżeli sztab wierzy, czy, czy w ogóle, i to nieważne, czy PiSu, Konfederacji i tak dalej, wierzą, że to, co piszą ludzie w sieci, to jest w ogóle, bo jesteśmy w trendach, bo nas hejtują i tak dalej. Jest taki protip możemy dać. Na samym końcu ci wyborcy niezainteresowani, my to widzimy w grupach, widzimy to jak w badaniach, oni w ogóle nawet nie wiedzą, że taka imba była, że taka awantura była. Sztabowcy chodzą zadowoleni, opowiadają jak to w ogóle, bo tu tweetem jednym zmienili bieg historii, ale z perspektywy strumienia wzmianek to jest yy, próba picia z hydrantu. No nie da się po prostu, absolutnie, więc tu jest kwestia pewnego rodzaju lenistwa i nie opisywania kandydata w inny sposób. I zarówno lenistwem było Prawa i Sprawiedliwości, jeśli chodzi o patrzenie na kampanię, czyli zobaczmy najpierw, co mówią użytkownicy, dostosujmy do nich, do nich przekaz i to zrobił Mentzen, a z drugiej strony opisywanie Trzaskowskiego, ale zarówno, żeby było jasne, też w drugą stronę, jeśli chodzi o, o Prawo i Sprawiedliwość, jest w sensie o zwolenników Platformy, jest to samo. Opisywanie cały czas tej samej historii. No ile razy można? Tutaj nawet algorytm już w pewnym momencie stwierdza,
Czyli i jeden sztab leniwy, i drugi sztab w tych negatywnych komentarzach.
można tak powiedzieć, że po prostu kwestia pokazywania na nowo, zwróćmy uwagę, w dwa tysiące dwudziestym roku w czasie kampanii TikTok miał marginalne znaczenie. Go dzisiaj nie ma. Dzisiaj, dzisiaj to jest, yy, cały czas jest numerem jeden jest Facebook, to jest sześćdziesiąt procent całego udziału w dyskusji.
A teraz ma jakie?
Drugi jest TikTok, trzeci jest Twitter. To jest mniej więcej tak byśmy...
To, co się stało w Rumunii, tam królował TikTok, prawda? Dzięki TikTokowi.
Tak, ale oni mają inną strukturę konsumpcji treści. To znaczy my jesteśmy jednak bardziej Facebookowi, w sensie u nas jakby ta treść, te, znaczy Facebook bardzo się mocno zakorzenił. To widzimy przede wszystkim w tematach samorządowych, gdzie ten Facebook jest kluczowy. Więc w Rumunii z racji y, innej konsumpcji mediów TikTok, y, TikTok odgrywał inne, y, odgrywa inną rolę. Po prostu jest szerszy, jest większy. Natomiast jeśli chodzi o, o jakby taką konsumpcję taką popową, to znaczy jak, jak konsumują wyborcy, to dzisiaj tak naprawdę na Reelsach, czyli nie chodzi o kanał, a chodzi o pewien poziom krótkiego wideo, które państwo przeglądają, które co chwilę wyskakują. Ten kciuk chodzi. Ja miałem ostatnio zapalenie w ogóle kciuka z powodu, tak.
Ja w drodze ewolucji myślę, że wszystkim nam wyrosną takie długaśne.
I, i <laughs> tak.
Zobaczycie państwo.
I, y, y, i tak naprawdę ten y, cała zabawa, jeśli chodzi o, o media społecznościowe, chodzi o krótki filmik, który będzie się co chwilę pojawiał.
To Ile tam miejsca na manipulację? Na TikToku, na Facebooku, <laughs> taką wyborczą. <laughs> Czyli aż tyle?
Ale to w ogóle...
Jeszcze raz proszę tak zrobić.
Nie, <laughs>
<laughs> No właśnie.
nie no, to, to rozmawiamy o kampanii politycznej, nie rozmawiamy o... Znaczy to jest, rozmawiając o kampa- kampanii politycznej w mediach społecznościowych, yy, oczywiście możemy tutaj yy, po, pochylić się yy, filozoficznie nad, na, nie, no tutaj jest, są dwa zasady.
Rozmawiamy o kampanii politycznej, panie Michale, tak. Tak. Bez dyplomacji, bez, bez filozofii, bez dyplomacji.
Albo my pokazujemy siebie jako najlepiej, albo pokazujemy przeciwników najgorzej. Manipulacja w postaci przekazu jest, jest absolutnie podstawą. Natomiast jeżeli patrzymy na wyświetlenia,
A przekupić algorytm można? Pana.
można, można oszukać algorytm, to znaczy można oszukiwać algorytm, to znaczy mistrzem znowu w tym jest Sławomir Mentzen, który opowiada o polityce, nie mówiąc o polityce. To znaczy, jeżeli jak opowiedzieć o polityce, nie mówiąc o polityce, powiedzmy, że ZUS jest organizacją, piramidą finansową. Albo pokażmy, jak Milei, gdzie też była kopia u nas Sławomira Mentzena, zbijajmy baloniki, czyli rozbijajmy bańki, które mu będą nam, tak baloniki napompowane powietrzem, które Milei, prezydent Argentyny, przebijał i mówił, że jak ten, tego ministerstwa nie będzie, to będzie lepiej. I, albo jak przekupić algorytm, to znaczy pokażmy kandydata typu Trump w McDonaldzie jako prawdziwego, prawdziwą osobę. Tylko znowu, musi być to autentyczne, żeby nam nie wyszedł Ryszard Petru w Biedronce, bo to jest jakby, to, to jednak...
Wszyscy pamiętamy.
Tak, więc tu jest jakby, to są bardzo, du- bardzo duże ryzyka. Natomiast jeśli chodzi o dystrybucję treści, to znaczy gdy jest kandydat, który mówi, dobra, stworzyłem dobry film, jego teraz tutaj, czy filmik, e, ja tutaj go pokażę, no i, i taki problem ma Szymon Hołownia. No i co? I nikt tego nie chce oglądać, a jeżeli już obejrzał, to się z te, to z tego śmieje. To jest kwestia dystrybucji. To, co przez lata partie yy, profesjonalne na całym świecie, żeby było to jasne, to nie jest tylko przypadek Polski, mają sieci dystrybucji fanów, których umieszczają, gdzie jeżeli ktoś widzi, że dane konto partyjne, kandydat puszcza dany film,
Ale umieszczają też fałszywych fanów, prawda?
to też nie jest, znaczy ja, to jest bardzo atrakcyjne, publicystyczne dotyczące tego, że są jakieś mega trolle, które siedzą i dystrybuują treści. Jeśli patrzymy w perspektywie X-a dzisiaj, po ostatnich wydarzeniach, powiedzmy sobie z ostatniego sześciu miesięcy, kiedy ten algorytm faktycznie się bardzo zmienił, to możemy powiedzieć, że na X-ie faktycznie dystrybucja treści, czyli ilość tych serduszek, które są niewiadomego pochodzenia, najczęściej to są konta azjatyckie z paniami, które swoje wdzięki prezentują, one, te, znaczy ta, ta dystrybucja jest faktycznie fałszywa, ale tutaj znowu Elon Musk sam założył zaporę, to znaczy tak zwana kaloryczność kont. Konta młode, konta, które mają małą liczbę fanów, nie robią nam zasięgu. One mogą nabijać, ale generalnie rzecz biorąc to, to nie, nie przekłada się, nie konwertuje.
Panie Michale, musimy kończyć, ale muszę zadać panu to pytanie, które próbowałam zadać na początku. Gdyby brać pod uwagę To, co się dzieje teraz w internecie, jeśli chodzi o politykę, jeśli chodzi o kampanię wyborczą, to kto wygrywa wybory? Sławomir Mentzen, Karol Nawrocki czy Rafał Trzaskowski? Gdyby dzisiaj, gdyby dzisiaj te wybory były, tylko internet.
Gdybyśmy dziś... Wygrywa Rafał, gdyby, gdybyśmy, sam internet patrząc, gdybyśmy dzisiaj e, spojrzeli kolorycznie, sp- zostaje spór między Mentzen Trzaskowski. Nie, nie, tutaj nie podjąłbym kto, natomiast Mentzen Trzaskowski. Nie ma w tym Nawrockiego, nie ma w tym Hołowni, nie ma w tym Lewicy.
Czyli w drugiej turze Mentzen i Trzaskowski według internetu, według Michała Fedorowicza.
Tak. Według pana algorytmu.
Zobaczymy jeszcze, jaki według pana algorytmu, algorytma, algorytmu, który śledzi i bada Michał Fedorowicz. No, zobaczymy jeszcze, jak Rosja w tym się pięknie um, mości, prawda?
A.
Bo się mości.
Y, mość, no mości się, no mości.
Króciutko. Mości się?
No mości chodzi, mości się, mości się.
Mości się.
Jest, że tak powiem, dba o to, żebyśmy nie zapamiętali, nie zapomnieli, że jest.
Michał Fedorowicz, bardzo panu dziękuję. Dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo.
Magdalena Rigamonti, Onet na wybory. Do widzenia.